Jedzenie dla średniowiecznych Europejczyków nie różniło się tak bardzo od tego, co jemy dzisiaj. Dostępne były mięsa, wołowina, wieprzowina, jagnięcina, dziczyzna, owoce, warzywa, produkty mleczne, jajka, ryby, chleb i piwo. Zamożni mogli delektować się smakiem importowanych produktów, takich jak granaty, słodkie wina śródziemnomorskie i drogie przyprawy z Bliskiego Wschodu, na przykład cynamon i imbir. Cukier, który również był klasyfikowany jako przyprawa, był importowany już od dwunastego wieku i był bardzo drogi. A co z chłopami, którzy mieszkali na wsi? Co oni jedli? A co z biedniejszymi ludźmi w miastach i miasteczkach? A co z bogatymi szlachcicami i dworzanami królewskimi? Z łapczywością jedli i pili różne potrawy. Przenieśmy się z powrotem do średniowiecza i dowiedzmy się, ale proszę o uwagę, nie będzie tam pomidorów, ziemniaków ani czekolady. Jeśli uważasz to za obraźliwe lub przykre, odejdź teraz. Witamy w średniowiecznym szaleństwie. Szybki. Śniadanie nie istniało do połowy trzynastego wieku. Jedzono tylko dwa posiłki dziennie, niezależnie od tego, czy ludzie harowali na polach, tworzyli w warsztacie, pisali w skryptorium klasztornym, czy przechadzali się po dworze. W średniowiecznej Europie jadano tylko dwa formalne posiłki dziennie, ponieważ Kościół katolicki uważał, że to wystarczy. Obżarstwo i wszelkie inne rozkosze były źle widziane, a post i umiar były zwyczajem, więc jedzenie śniadania było uważane za grzeszne. Obiad, pierwszy posiłek dnia, był głównym posiłkiem i prawdopodobnie był spożywany około późnego przedpołudnia. Posiłek wymagał dużo przygotowań, szczególnie w bogatych domach, więc nie byłby podawany dużo wcześniej niż szósta godzina dnia, czyli południe. Do tej pory prawdopodobnie ponad połowa dziennej pracy została już ukończona. Pod koniec dnia, po zakończeniu wszystkich aktywności, spożywano kolejny, lżejszy posiłek, prawdopodobnie po zmroku, około sześć osiem godzin po obiedzie. Nie pochwalano również spożywania późnej kolacji, zwanej sopa tylna lub kolacja tylna, podawanej wieczorem z dużą ilością wina. Nauki Jana z Mediolanu ze szkoły medycznej w Salerno, pierwszej i najważniejszej szkoły medycznej swoich czasów, założonej w dziewiątym wieku, radzą następująco. Wstań o piątej, jedz obiad o dziewiątej, kolację o piątej, idź spać o dziewiątej dla długiego życia.
Wraz z komplikowaniem się posiłków, obiad był przekładany jeszcze później, więc jadący mogli nie zjeść swojego pierwszego posiłku aż po południu, co oznaczało, że kolacja również była opóźniana, możliwe, że aż do momentu, gdy cenne światło dzienne minęło. Stało się więc przyjętą praktyką przerwanie nocnego postu poprzez pozwolenie sobie na mały, lekki posiłek przed obiadem. Dla chłopa najważniejszy posiłek dnia to prawdopodobnie rozcieńczone piwo, kawałek chleba żytniego i ewentualnie, przy odrobinie szczęścia, ser. Wszelkie filety rybne, czy to pstrąg, łosoś czy śledź, były prawie zawsze wędzone dla konserwacji i również podjadały się je rano, co dało początek brytyjskiemu śniadaniowemu daniu – śledziom. Spożywanie śniadania kojarzyło się z ubóstwem, ponieważ tylko chłopi i robotnicy fizyczni potrzebowali energii, aby dotrwać do kolacji. Podobnie bardzo młodzi, bardzo starzy i chorzy zwiększali swoje spożycie jedzenia rano, jedząc kaszę. Ewakuować się po jedzeniu? Pod koniec średniowiecza wielu lekarzy uważało, że jedzenie śniadania jest niezdrowe, gdyż wierzono, że posiłek nie powinien być spożywany, dopóki poprzedni nie został strawiony. Przetworzenie pokarmu i dystrybucja składników odżywczych zajmuje zazwyczaj około sześciu godzin. Spanie przez całą noc powinno z łatwością wystarczyć na trawienie, prawda? Cóż nie, ponieważ lekarze uważali, że kolejnego posiłku nie powinno się jeść, dopóki trawienie nie zostanie zakończone, a drogi organizmu nie zostaną oczyszczone. Dopiero w połowie szesnastego wieku lekarze niechętnie zaczęli zatwierdzać spożywanie śniadania. Brytyjski poseł Sir Thomas Wingfield uważał, że śniadanie jest niezbędne w swoim królestwie, mimo że Galen nigdy nie jadł śniadań. Galen to grecki lekarz z pierwszego wieku, którego poglądy dominowały w średniowiecznej medycynie zachodniej. Z kolei lekarz Tudorów, Thomas Cogan, stwierdził, że, cytuję, długotrwałe cierpienie na głód wypełnia żołądek złymi humorami. Cogan dodał, że Anglicy często jedli trzy posiłki dziennie i uważali, że jest to w porządku do około czterdziestego roku życia, ale potem system trawienny stawał się zbyt słaby, aby poradzić sobie ze śniadaniem. Dodał również, że brązowy chleb i masło z wiejskiego śniadania są o wiele lepsze niż drobny biały chleb zwany manszet, który był jedzony przez bogatych, ponieważ powodował zaparcia. Szczecińscy mężczyźni, jak powiedział Kogan, lubili również zaczynać dzień od tostów maczanych w łyku mocnego wina. Alkohol musiał być poranną rzeczą dla bogatych średniowiecznych, a wydaje się, że bycie na pielgrzymce dawało im przepustkę, jeśli chodzi o jedzenie śniadania. W tysiąc dwieście pięćdziesiątym piątym roku roku angielski król Henryk trzeci kazał dostarczyć sześć ton wina do katedry świętego Albana na śniadanie podczas swojej wizyty.
To jest piętnaście set galonów wina. Było to prawdopodobnie po to, aby upewnić się, że król i jego świta pili tylko najlepsze wino podczas swojej podróży, ponieważ sklepy i gospody na trasie mogły mieć różną jakość swojego wina. Król, jedząc śniadanie wbrew naukom kościoła, mógłby przy tym równie dobrze trochę popijać. Zrób, co możesz zdobyć. Biorąc pod uwagę, że to wiejscy chłopi produkowali większość dostępnej w średniowieczu żywności, można oczekiwać, że sami również jedli jej dość dużo. Oznaczało to, że zazwyczaj mieli wystarczająco dużo do jedzenia, z wyjątkiem czasów głodu. Węglowodany dostarczane były w postaci zbóż, głównie pszenicy, żyta, owsa i jęczmienia, które były albo pieczone na chleb, albo warzone na piwo. Uprawiano owoce i warzywa, takie jak jabłka, gruszki, cebule i fasola, a dzikie owoce i orzechy zdobywano w pobliskich lasach. W miastach i wsiach wiele domostw posiadało niewielki ogródek z uprawą kilku warzyw. W innym przypadku jedzenie trzeba było kupować, co nie jest proste przy małych funduszach. W Londynie było mnóstwo straganów sprzedających wszystko, od wiśni po placek z mięsem. Dla ludzi dostępne były kuchnie, gdzie można było kupić gotowy posiłek i zjeść go na miejscu lub zabrać ze sobą. Krowy, owce i świnie stanowiły trzy główne źródła białka. We wczesnym trzynastym wieku w Anglii jadano również dużo kozłów. Przepraszam, poinformowano mnie, że chodzi o młode kozy, nie małe dzieci. Trend ten zdaje się zanikać. Świnie były najlepszym zwierzęciem hodowlanym, ponieważ łatwo je było utuczyć i jadły wszystko. Krowy dostarczały produkty mleczne i mięso, owce mleko, ser i wełna. W czternastowiecznej Anglii było co najmniej osiem milionów owiec, ponieważ tyle wynosiła liczba eksportowanych run. Sery były bardzo twarde i musiały być moczone przed jedzeniem. Wisząc nad paleniskiem, były ciągle wędzone i mogły przetrwać miesiące. Sery śmietankowe podawano tylko w najbogatszych domach. Hodowano również wiele gęsi i kur, a małe ptaki były łapane i zjadane. Króliki, zające, bażanty, króliki i jelenie swobodnie biegały i były obdzierane ze skóry i zjadane, jeśli zostały złapane, chociaż każda osoba przyłapana na posiadaniu któregokolwiek z nich z ziemi pana mógłby być oskarżony o kłusownictwo i mogła spotkać go poważna kara. Spożywanie mięsa nie było dozwolone podczas czterdziestu dni Wielkiego Postu, więc wtedy musiano jeść ryby, a także w środy, piątki, soboty i przeddzień ważnych świąt kościelnych. Życie na wybrzeżu dawało biedniejszym ludziom luksus jedzenia owoców morza, takich jak ostrygi, małże, muszle i ślimaki.
W czternastym wiecznym poemacie Piers Plowman autorstwa Williama Langlanda znajduje się opis jedzenia, jakie ubogi Piers posiadał w swoim skromnym domu. Zawierało to, cytuję, dwa zielone sery, nieco serwatki i śmietany, placek owsiany i dwa bochenki chleba z otrębami, trochę fasoli, pietruszki, pora i kapusty. Nie ma solonego mięsa, jajek ani pieniędzy na zakup kurcząt. Langland zauważa również, że inni biedni ludzie nie mają nawet chleba czy piwa za grosz zimą, a ponieważ zimne mięso i ryby były takim luksusem, jedli rosół warzywny i pili wodę. Słodko i pikantnie. Trzynastowieczny angielski rycerz i poeta Walter z Bibsworth opisał, co jego zdaniem było typowym posiłkiem. Cytat. Modny Joman, który przybył z wielkiej uczty, opowiedział nam o uczcie, jak została zorganizowana ich obsługa. Bez chleba, wina i piwa nikt na uczcie nie będzie się czuł swobodnie, ale tam podano tylko te trzy rzeczy. Ale przynajmniej opowiedziano nam o podawaniu, które przyniesiono najpierw. Głowę dzika obsypaną tłuszczem z dobrze udekorowanym ryjem, a także sarninę z fermenty, kaszę z gotowanych ziaren, a potem różnorodne inne potrawy, żurawie, pawie i łabędzie, koźlęta, świnie i kury. Mieli też króliki w sosie, wszystko pokryte cukrem. Viande sive, zimne mięso z kurczaka mocno przyprawione imbirem i mormony, słodki gulasz mięsny i wszystko, czego tylko chcesz z czerwonym i białym winem. A potem kolejna partia pieczeni obok siebie, bażanty, słonki i kuropatwy, drozdy, skowronki i pieczone sieweczki, kosy, słonki i drozdy. I inne ptaki, których nie potrafię nazwać, galareta mięsna, preps i potrawy smażone z cukrem różanym. A kiedy stół został zdjęty, słodki proszek korzenny z grubymi drażetkami, cukierki śliwkowe, kandyzowana gałka muszkatołowa, kubeba, cenny przyprawa, goździk i wiele innych słodyczy. Pierwszy mnóstwo opłatków. Posiłek był typowy tylko jeśli obracałeś się w zamożnych kręgach. Ciężko sobie wyobrazić Joe Bloggsa, rolnika z wioski, jak siada do zjedzenia tego wszystkiego. Nie tylko w średniowieczu istniało zapotrzebowanie na przyprawy, wręcz za nimi tęskniono, a były nawet droższe niż mięso. Według domowych rachunków hrabiego Oxford z lat tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego roku, tysiąc czterysta trzydziestego drugiego roku za cenę funta pieprzu, będącego najtańszą przyprawą, można było nabyć całą świnię. Steward rodziny Talbot w Shropshire prowadził rachunki wydatków domowych od tysiąc czterysta trzydziestego pierwszego do trzydziestego drugiego roku.
Rodzina zjadła czternaście funtów imbiru i siedemnaście funtów pieprzu, wraz z kolejnymi siedemnaście funtami innych przypraw, z których trzy były szafranem, który był obscenicznie drogi. Dużo tego samego. Angielskie rękopisy dotyczące gotowania często opisują wystawne uczty, takie jak bankiety na cześć Lorda de Grey czy biskupów podczas koronacji króla Henryka czwartego. Posiłek koronacyjny był typowy dla wielu wystawnych uczt w czasach średniowiecza. Były trzy dania, które składały się z czterdziestu trzech potraw. Podczas pierwszego były duże kawałki mięsa, bażanty, głowa dzika i lombardzki budyń z suszonych śliwek, daktyli i szpiku kostnego. Były ogromne ciasta nadziewane prosie, sarnina i fermenti na drugie danie, a na trzecie królik, kuropatwa i blanksaur, biała zupa. Każda potrawa miała subtelne wykończenie. Subtelności, znane też jako entremety między porcjami, były skomplikowanymi, jadalnymi dziełami sztuki wykonanymi z jedzenia. Często były robione z marcepanu lub cukrowej pasty i przybierały formę zamku, mitycznej istoty lub sceny z opowieści. Należy zauważyć, że tego rodzaju bankiety mogły nie odbywać się codziennie, ale jedzenie podawane na nich to sól przygotowywana codziennie przez kucharza w domu arystokraty. Być może to właśnie miał na myśli Sir Walter z Beebsworth, kiedy opisywał bankiet jako typowy posiłek. Było to w gruncie rzeczy, przynajmniej dla bogatych, wiele normalnych dań obiadowych, tylko w większych ilościach. Naprawdę, po prostu więcej tego samego. Dzięki za obejrzenie odcinka Szaleństwa Średniowiecza. Subskrybuj, jeśli film Ci się spodobał. Nowe odcinki co piątek. Do następnego razu. Życzę wszystkim wspaniałego tygodnia. Na zdrowie!